Siema. Co my tutaj będziemy teraz robić? No więc tak, słuchajcie, trzymajcie się za gacie, bo mam super petardy. Super petardy mam. Mówię serio, trzymajcie się. O, nie mówiłem, że będzie super petarda? Super petarda? No, do góry nogami trzymam. <laughs> Zajebiście, nie? Super petarda. Triplex. No dobra, co my tutaj mamy? Co my tutaj mamy? Jedno opakowanie 10 sztuk. Ciężkie petardy, czyli znaczy, że gipsu jest dużo. Tak, nie mieszanki. Nie, nie, nie. Mieszanki to jest przeważnie mało. NEK. Kategoria F3. NEK-u mamy o 1,82 grama. Tutaj mamy 1,82 grama. Kategoria F3. Co jeszcze? To wszystko. C posiadają. Rok produkcji 2018. Czyli można powiedzieć, że mają rok te petardy. To wszystko. To wszystko. Dobra, otworzymy sobie. Zobaczymy, jak one wyglądają. Bo jedną ręką operuję, więc musicie mi wybaczyć, że przedłużam. Ale nie mogę sobie dać jedną ręką rady. Folijkę zerwać. I tak wyglądają. Tak wyglądają te petardki. Wykonanie takie same. Takie same. Mogło być lepiej przyklejone. Mamy jakiś dodatkowy. Mamy jakiś dodatkowy. O, coś tu chyba jest. Chyba jest jakaś flara. Nie? Albo taki gówniany gipsem zaklejony. Nie wiem. Dobra, zobaczymy. Pójdziemy, jedną odpalimy. Tak luzem. I zobaczymy, co to będzie. No dobra. Dobra, idziemy, odpalimy sobie jedną, postawimy luzem. 1,82 grama. Powinna napierdzielać. Okej. No stój, Mendo. Przewraca się. Nie wiem, czy będzie miał jakiś efekt. Coś, wydaje mi się, że tu jakiś efekt jest, ale nie wiem. Nie, nie ma efektu. Wiecie co? Słów mi brak na te obecne wyroby Triplexa. No słów mi brak. Brak mi słów na obecne wyroby triplexowskie. Jeśli chodzi o wyrzutnie. Kurczę, Triplex ma świetne. Zresztą za chwilę opowiem co nieco o tych wyrzutniach. Ale to jest kompletnie jakiś, kurde, absurd. To jest jakiś absurd.
No te małe takie gromy lepiej strzelały. A to tak puk, puk. Wiecie co, wiatr bardzo wieje. Puk, puk. Dobra, wrzucimy. Będzie chyba szumiało. Kurczę, zapomniałem podłączyć mikrofonu. I będzie szumieć, więc poczekajcie, zaraz podłączę mikrofon, żeby lepiej to... Nie wiem, czy to jest sens w ogóle wkładać pod garnek. Takich petard to kompletnie chyba nie ma sensu wkładać pod garnek. Z 20 centymetrów? No nie, metr. Obstawiam metr. No bym przegrał. Mogłem powiedzieć od razu 20 centymetrów. Ale zobaczcie, ile to kurwa śmieci robi. No nie no. Bezpieczne petardy, tak? Kurde, co za dziadostwo. No szkoda mówić. Naprawdę szkoda mówić. Dobra, momencik, zmienię perspektywę. Dobra, założyłem mikrofon, żeby tak nie szumiał wiatr. No i co mogę powiedzieć? <laughs> Znowu pierdzielony badziew. Super petarda. Z czym ona jest super? Że śmieci? Nic więcej. Bo ona śmieci. Huk to jest praktycznie żaden. Gdzie ja dałem zapalarkę? Nie wiem, gdzie dałem zapalarkę. Jest zapalarka. Huk jest... Nie ma huku! Nie ma huku. Huk to jest jak jest naprawdę huk. Huk to jest duży. Duży wystrzał, duży huk. A tutaj było... Kurde, co było? <laughs> Nie wiem, co było. Nie mam pojęcia, co tu było. Naprawdę. To jest jakieś kpina. Normalnie to jest kpina. Żeby tak... Nie wiem, ile one kosztowały. Teraz mniej więcej zobaczymy, ile one kosztowały. Jaki to jest kod produktu? Txp068. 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 O kurwa. Ale drogie. One kosztowały 8 zł. No i nie wiem, co powiedzieć. One kosztowały 8 zł. 10 petard. Takich. 8 zł. Wiecie co? Szkoda. Szkoda się w ogóle odzywać na ten temat. 8 zł za takie petardy.
Gdzie ona tam jest? A, tam. Widać? Co za kurwa badziew. 8 zł za to. No i co? Znowu was o łapkę prosić nie mogę. No jak? Za taki badziew, kurwa, przeważnie to mówię, jak się wam spodobało, to zostawcie łapkę, tak? No jak was mogę tu prosić o łapkę? Jedynie tylko dlatego, żeby... Zostawcie łapkę tylko dlatego, że wam powiedziałem, żebyście ich nie kupowali. No 8 zł, kurde, mogłem sobie dwie czekolady kupić. I to by były lepiej wydane pieniądze, bo to nie są petardy, nie wiem, do pieca, żeby się szybciej rozpaliło. Nic więcej. Chociaż nie wiem, czy by się ogień nie zagasił w piecu przez te petardy. No dobra, tak jak mówię, nie mogę was prosić o łapkę w tym wypadku, bo no za co? No za co łapkę zostawicie? Tylko za to, że powiedziałem wam, żebyście nie kupowali tych petard. To wszystko. Dzięki wielkie, na razie, cześć.